Dzień dobry Państwu, mam przyduchę u rodziców, zaraz będę filterek czyścić, ale przy okazji właśnie widać, ile glonojadów młodych. I tutaj są co najmniej dwa mioty. To są większe i mniejsze te glonojady. Naliczyłem 50, tam 3 sztuki, to jest pewnie z 70 moim zdaniem młodych. No tak sytuacja wygląda. Część jest weloniastych, a część nie, bo samiec jest nieweloniasty, tak jak ten młody. No to jest na przykład weloniasty już. No sporo jest nieweloniastych. To jest tak 50-50, to tak. A może trochę więcej jest jednak z krótkim ogonem. No muszę to ogarnąć. Właśnie wyrwałem rośliny, bo wcześniej nie było sensu nagrywać, bo tu świata nie było widać, tyle było roślin. Teraz powyrywałem trochę, posegregowałem. Trochę za duże światło tu było włączone, ale to... No i będę czyścić filtr. I to tyle. Na razie, hej.